Andrzej Kot, najwybitniejszy w historii Lublina grafik, rysownik, kaligraf, znakomity znawca czarnej sztuki drukarskiej, którego talent szybko został doceniony za granicą na łamach uznanych czasopism. Przez całe życie był bardzo związany z Lublinem. Tu się urodził, tu uczęszczał do szkoły podstawowej, a następnie do Liceum Sztuk Plastycznych. Tu zgłębiał tajemnice czcionek i znaków drukarskich, pracując jako zecer w lubelskich zakładach graficznych. W pierwszą rocznicę śmierci Andrzeja Kota w Muzeum UMCS odbył się wernisaż prac artysty pochodzących z prywatnych zbiorów doktora Zbigniewa Jóźwika.
W tym wszystkim pamięć jest istotna, żeby to jest nasza powinność. Będę zresztą o tym chciał tu powiedzieć, aby pamiętać i później pamiętać także o tym, co zostawił.
Andrzej Kot po mistrzowsku łączył literę z rysunkiem. Tworzył bardzo wyjątkowe i oryginalne ekslibrisy, kaligramy, obrazy graficzne, jak i niepowtarzalne alfabety.
Widać tą fascynację literą, prawda, i łączenie właściwie obrazu z literą. Ja tak to odbieram praktycznie, ale jest to naprawdę fascynujące i w moim przekonaniu to jest jego. To znaczy ja nie znam drugiego takiego artysty, który by w ten sposób łączył te dwa elementy, no i miał takie efekty.
Artysta swoje grafiki wzbogacał słowem poetyckim, a także własnymi tekstami. Chętnie sięgał po motywy roślin i zwierząt, a jego najbardziej rozpoznawalnym znakiem stały się koty.
Te dwa koty, które są na plakacie, to jest genialna praca, bardzo oszczędna, bardzo, jakby tu powiedzieć, syntetyczna, a oddająca, proszę zobaczyć, taka miłość, że dobrze, żeby między ludźmi była, prawda? Te dwa koty takie ze sobą złączone.
W ostatnich latach Andrzej Kot poświęcił się bez reszty tworzeniu.
Z takim dużym uproszczeniem moglibyśmy powiedzieć, że każdy kot chodzi własnymi ścieżkami. No i tutaj to bardzo pasuje właściwie do autora, do pana Andrzeja Kota i te grafiki, ekslibrisy właściwie oddają w moim przekonaniu jego duszę, bo ja sporo ostatnio czytałem o nim, o tej jego drodze życiowej i wydaje mi się, że mamy tutaj pewną kwintesencję właściwie tej postaci i zarazem jego drogi życiowej.
Był mistrzem znaku, litery i kaligrafii. Zawsze starannie dobierał papier i przywiązywał wagę do najdrobniejszych ornamentów.
Bardzo ciekawe, na przykład miałam spotkanie z nim, jak mnie uczył, jak się temperuje. W zasadzie struga ołówek. I poświęcił mi na to bardzo dużo czasu i powiedział, że absolutnie żadna temperówka, tylko nożyk i nożykiem do takiej perfekcji pokazywał mi, jak się stróże ołówek.
Artysta pozostawił po sobie nie tylko dzieła, ale także miłe wspomnienia.
A przy tym był też wesołą osobowością, <laughs> jak tu Lele mi pokazuje, bo potrafił sobie śpiewać mruczanki. Także miałam też takie z nim spotkania, kiedy przychodził do pracowni i po prostu śpiewał swoje mruczanki. Także Dla mnie był człowiekiem wyjątkowym. Nawet to ostatnie spotkanie było wyjątkowe, bo przyszedł po swoje prace, ponieważ on trzykrotnie wystawiał w chatce Żaka i zawsze to było takie spotkanie ciekawe. Tak jak mówię, on był małomówny, ale już jak się rozweselił i już jak poczuł klimat, to naprawdę fajnie się spędzało z Andrzejem Kotem czas.
Jacek Wałdowski, uczeń i najbliższy przyjaciel artysty, wraz z Lechem Przychockim zapowiadają monografię poświęconą twórczości i sylwetce Andrzeja Kota.
Na razie zbieramy materiały, wywiady, różne recenzje, opinie różnych ludzi.
Przyjaciele artysty dbają, by pamięć o Andrzeju Kocie i jego twórczości pozostała żywa.
Swoistym nowum, o którym Jacek nie rzekł, będzie podejście do Andrzeja od zupełnie innej strony, nie moje, bo ja akurat moja działka to będzie, powiedzmy, z wykształcenia jestem filozofem sztuki, więc w to się będę bawił głównie przy okazji Andrzeja. To jako przyjaciel, uczeń i tak dalej, i tak dalej będzie człowiek od życiorysu i wszelkich innych koneksji andrzejowych. Natomiast jest jeszcze trzecia osoba, nie jest to osoba z Lublina, to jest profesor Wojciech Kajtoch z Uniwerku Jagiellońskiego. I Wojtek będzie jako pierwszy w Polsce pisał o opisaniu kota, o jego facecjach, o jego fraszkach, o jego jakichś tam króciuteńkich komentarzach do rzeczywistości.
Stałą ekspozycję prac Andrzeja Kota można podziwiać w Muzeum Gutenberga w Moguncji. Wystawa w Muzeum UMCS będzie dostępna dla zwiedzających do połowy marca.